Wprowadziliśmy pięcioletnią rękojmię na lokale, na mieszkania, które zostaną zakupione do końca roku. Zależy nam na tym, żeby nasi klienci mieli bardzo mocne poczucie tego, że kupują produkt naprawdę wysokiej jakości.
Osiedle Lokum di Trevi zwyciężyło w plebiscycie wrocławian i otrzymało tytuł osiedla dwudziestopięciolecia w kategorii osiedle przyjazne mieszkańcom. Bardzo się cieszymy, że mieszkańcy docenili wysoką jakość wykonania i świetnie zaaranżowane części e, wspólne. Osiedle Lokum di Trevi to osiedle, na którym po prostu dobrze się mieszka.
Nasza największa inwestycja, jaką w tej chwili prowadzimy, nie, nieopodal centrum, tutaj na, na zachód od centrum Wrocławia, czyli Lokum da Vinci, wchodzi w tej chwili w dość kluczowy moment, a mianowicie niebawem rozpoczniemy budowę pergoli, która jest centralnym punktem tego osiedla wraz z fontanną. Nasze osiedle Lokum da Vinci ma już swoich mieszkańców. Kolejny, drugi etap to są dwa budynki w etapie dwa A i dwa nieduże budynki w etapie dwa B. Tutaj mamy już stan zaawansowania taki, który pozwala wejść naszym klientom do budynków. Mogą już zobaczyć nabywcy swoich mieszkań, jak te mieszkania są wykończone, jaki mają kształt.